Koncern Volkswagen jest jednym z największych producentów samochodów na świecie. Jedna ze spółek koncernu, firma Volkswagen Poznań, to największy pracodawca w Wielkopolsce. Volkswagen Poznań to nowoczesna fabryka samochodów dostawczych i komponentów składająca się z czterech zakładów zlokalizowanych w Poznaniu i okolicach. Ale w Volkswagen Poznań nie tylko produkujemy samochody. Stawiamy także na edukację młodzieży i czynnie angażujemy się we współpracę ze szkołami zawodowymi. Prowadzimy klasy patronackie, w których pod okiem najlepszych specjalistów przygotowujemy naszych uczniów do pracy w wybranym zawodzie. Nasi podopieczni kształcą się w super nowoczesnych warsztatach wyposażonych w najnowszy sprzęt, których inni im zazdroszczą. Ponadto dla naszych uczniów prowadzimy dodatkowe szkolenia i organizujemy wymiany międzynarodowe. Robimy to, ponieważ dla nas liczą się przede wszystkim ludzie i ich rozwój. Pewnie myślisz sobie, po co to wszystko? Ano po to, abyś od samego początku miał super pracę z dobrymi zarobkami i możliwością awansu. Tak, to możliwe. Już podczas praktyk zapoznasz się z naszymi działami produkcyjnymi, gdzie po zakończeniu nauki będziesz mógł pracować. Poznasz również swojego przyszłego szefa. A i jeszcze jedno, wybierając naukę w naszej klasie, nie musisz martwić się o praktyki. To my je dla Ciebie zorganizujemy. Ponadto w naszej firmie są one płatne, czyli co miesiąc na Twoje konto będzie wpływać całkiem przyjemna kaska. Tak jak już wcześniej wspominałam, dla nas liczysz się przede wszystkim Ty. Zarówno naszym instruktorom, szkolnym nauczycielom, jak i dyrekcji zależy na Tobie. Chcemy, abyś stał się dobrym specjalistą w swojej dziedzinie. Jesteśmy tu dla Ciebie. Zresztą najlepiej jak zasięgniesz opinii naszych uczniów lub absolwentów. Oni są mega zadowoleni z dokonanego wyboru. Mówią, że to najlepsza decyzja, jaką podjęli w życiu.